Dźwig upadł na dach wieży. Wiele osób jest rannych. Zajmij się rannymi i zabierz ich z miejsca wypadku. Ostrożnie! Struktura budynku jest zniszczona w wielu miejscach. Istnieje niebezpieczeństwo zawalenia.
Witam bardzo gorąco w kolejnym odcinku Rozegrajmy to. Dzisiaj na celowniku Emergency cztery, gra z mojego dzieciństwa. Eee, To, co tutaj widzicie, jest to miejsce zdarzenia, czyli dźwig upada na kościół. Naszym zadaniem jest właśnie uratowanie tych tutaj od cywilów, ugaszenie ewidentnych pożarów. Zaczynamy. Początek wezmę sobie jeden wóz strażacki.
Tak.
I ile mamy rannych? Mamy dwie osoby ranne.
Przybył pojazd.
Dwie karetki.
Tak jest.
Jest to pierwsza misja, poziom średni.
Przybył pojazd.
Na wysoki nie gram, to nie jestem aż tak zaawansowanym graczem w to.
Jestem w drodze.
Grę przechodzę po raz drugi, już przeszedłem ją raz, ale postaram to teraz się udokumentować.
Zrozumiano. Słucham. W drodze.
Więc tak.
Zgodnie z rozkazem.
Najpierw usunąć
Zajmiemy się tym.
O co chodzi?
belkę, która przygniotła ranną osobę.
Zgodnie z rozkazem. W drodze.
Może to zrobić jeden ze strażaków.
Dobrze.
Uwaga, konstrukcja jest niestabilna.
Pracuję nad tym. Tak? Jestem w drodze.
Zaraz może się oderwać kolejny element.
Ewakuujemy z miejsca zdarzenia, żeby gdyby coś się zapaliło,
O co chodzi? Jestem w drodze.
komu nic się nie stało, dobra.
Dobrze. Słucham.
Oby też nie.
Mamy nowy problem.
Dobra.
Ogień wymknął się spod kontroli.
Dobrze, tak?
No. Tak jak powiedział nasz, jakby to powiedzieć,
Jestem w drodze.
o, pomocnik,
Pracuję nad tym.
wybuch, wybuch pożar. Mamy też następną osobę ranną.
Jestem w drodze. O co chodzi? Jestem w drodze. Przyjęte.
Okej, lekarze niech się zajmują rannymi. To nietypowa gra, nie zabijamy nic, nie demolujemy, nie niszczymy, tylko ratujemy ludzi.
Jestem w drodze.
Gasimy pożary. Gra już ma swoje lata, więc grafika też nie zachwyca, ale da się grać. Nie chodzi o grafikę.
Udało ci się ugasić wszystkie płomienie. Bardzo dobrze.
O, udało mi się udać wszystkie ranne. Trzeba się zaopiekować rannymi teraz.
Zadanie przyjęte. O co chodzi?
Chyba jednak nie wszystkie, jak coś tu gasić.
Załatwione. W drodze.
Okej.
Słucham.
Najważniejszym celem jest właśnie uratowanie ludzi.
Zadanie przyjęte.
Czasami pożary są pomijane, ale są za to dodatkowe punkty.
O co chodzi? Zgodnie z rozkazem. Jestem w drodze. Słucham.
W przyszłości z biegiem misji będę dostawał tak zwane upgrade'y, które pozwolą mi wyszkolić personel na szybsze, na mobilność, odporność na ogień i takie tam.
Jestem w drodze. O co chodzi? Zadanie przyjęte.
Wysyłamy z powrotem do remizy, szpitala. I to praktycznie wszystko w pierwszej misji Emergency cztery.
Bardzo dobrze.
sto procent.
Znakomicie poradziłeś sobie z pierwszą misją.
Czas, budżet.
Pomimo zmiany sytuacji i pożaru działałeś szybko i sprawnie.
Wszystko pięknie.
To jest baza, którą teraz kierujesz.
I policji, straży pożarnej, karetki i wozy techniczne.
Alarm dla służb medycznych. Ktoś upadł z wysokości. Udzielić pomocy i zabrać.
O, i pierwszy event. E, naszym zadaniem jest właśnie uzbieranie pieniędzy na przyszłe mm, pojazdy, które będą nam pomagać w misjach.
E, pierwsze tutaj właśnie wydarzenie to ktoś spadł chyba, tak? Z wysokości. O, nie wiem skąd, chyba z latarni tutaj skoczył. Mniejsza z tym. Mamy go po prostu uratować. Go uratujemy, dostajemy pieniążki, kupujemy wozik i jedziemy dalej. Śpiesz. Większe tempo, szybsze. W Simsach coś takiego. <laughs> I o, i o.
Jestem w drodze.
Siadamy.
Tak?
Lekarz.
Pracuję nad tym.
Spada. I teraz taka ciekawostka. Tutaj mamy takie dwa znaczki. Mm, ambulansu oraz helikopteru. Jeśli któryś z nich jest na szaro, znaczy, yy, że nie wolno transportować osoby poszkodowanej właśnie tym pojazdem. Czyli dla przykładu, gdyby teraz ten ambulans był na szaro, to nie mogę go niestety przetransportować ambulansem, ze względu na to, że w drodze do szpitala odniósł niestety śmierć, po prostu zgon. Możliwa byłoby tylko i wyłącznie e, możliwość transportem powietrznym, helikopter, jak najszybciej się dostał do szpitala. E, jak widzę, no, podleczył go troszeczkę, to mogę go już ambulansem przetransportować do szpitala. Bardzo szybko. Myślę, że będzie jakiś pożar na początek, jak to zwykle bywa, nic, ale już tam marudzić.
Twój budżet pozwala na zakup pojazdu dla lekarza pogotowia.
O!
Nie wydaj jednak wszystkiego.
I oto właśnie pierwsze pieniążki.
Pieniądze mogą ci się przydać na zakup kolejnych pojazdów.
Kupujemy. I znowu, co my tu mamy? Pożar.
Uwaga! Pożar. Przyczyna otwarty ogień. Ugaś wszystkie płomienie.
Wóz strażacki, dwóch strażaków. I wysyłamy. <clears throat> A, no tak, wóz strażacki zanim on dojedzie. Emergency cztery jest to też gra stosowana do tworzenia modów. Jest dużo modów, jest P L mod tak zwany, który wprowadza polskie jednostki ratownicze, straż pożarna, dźwięki, wozy, wszystko ładnie. Może uda mi się w końcu zainstalować go, pokażę go w przyszłości. Ale jak na razie będziemy grali na oficjalnej, oryginalnej wersji. Szum.
Szybko. Pożar ugaszony, pieniążki dostałem. osiemnaście tysięcy czterysta, to jeszcze
Alarm dla służb medycznych. Osoba w szoku. Udzielić pomocy i zabrać.
szok. Dość daleko. Wyślemy jeszcze ambulans. Nie jest to atak serca, gdyby był to atak serca, w tym przypadku musiałbym wysłać karetkę pogotowia, w której mieści się tylko i wyłącznie lekarz. Wtedy podejmujemy, podejmujemy szybkie działania ratownicze. No i mamy większe szanse na zdobycie dodatkowych punktów za czas. No.
Alarm dla służb medycznych. Ktoś upadł z wysokości.
I to prawda.
Udzielić pomocy i zabrać.
O, i koniec.
Pojawił się pilny raport. Czeka cię nowa misja.
Następna misja.
To idealny moment na wypróbowanie nowych pojazdów. Obejrzyj mapę i kliknij zaznaczony obszar akcji, aby rozpocząć misję.
Następna misja, skład, skład opon płonie. Yy, I to na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Łapki w górę, lajkujcie, hejtujcie, subskrybujcie. No co tam wolicie. Hej.